Mam nadzieję, że miałeś już możliwość skosztowania tego wspaniałego produktu o nazwie MonaVie.
Hopefully by now you've had an opportunity to taste this wonderful drink called MonaVie. To me, I believe it's the finest nutrition beverage on planet Earth, with the acai berry surrounded by eighteen other amazing fruits from around the world.
Jeśli o mnie chodzi, wierzę, że jest to najlepszy napój odżywczy na planecie Ziemia z jagodą acai i w otoczeniu osiemnastu innych niezwykłych owoców z całego świata.
In two thousand five, we launched this company, and my goodness, has it been an amazing ride.
W dwa tysiące piątym założyliśmy tę firmę i mój Boże, była to niesamowita jazda.
Broken virtually every record in direct selling in our first five years, accumulated a billion dollars in sales faster than any company in the history of direct selling.
Pobiliśmy niemal każdy rekord w branży w ciągu naszych pierwszych pięciu lat, kumulując miliard dolarów ze sprzedaży, szybciej niż jakakolwiek inna firma w historii sprzedaży bezpośredniej.
But I'm here to tell you that we're just getting started, and there's always room on the MonaVie bus for people who want to go out there and create financial freedom and health for themselves and their families.
Ale jestem tutaj, by wam powiedzieć, że my dopiero zaczynamy i że zawsze znajdzie się miejsce w autobusie MonaVie dla ludzi, którzy pragną zdobyć niezależność finansową oraz zdrowie dla siebie i swojej rodziny.
The M in MonaVie stands for the MORE Project, MonaVie's Operation Rescue.
M w MonaVie oznacza projekt MORE, operację ratunkową MonaVie, organizację charytatywną pomagającą dzieciom z Brazylii, które żyją w slumsach.
It's a nonprofit organization where we give back to the children of Brazil that live in the slums. There's over seven million of them.
Jest ich ponad siedem milionów.
The O in MonaVie stands for opportunities.
O w MonaVie oznacza szansę. Szansę na zdrowie oraz szansę na niezależność finansową.
Opportunities for improved health and opportunities for financial freedom. The N in MonaVie stands for the North Star.
N w MonaVie oznacza gwiazdę polarną.
I want MonaVie to be that North Star company in your life, where you can count on MonaVie shipping products on time, paying commissions on time, doing the right thing, being a company that stands for integrity and honor and values.
Chcę, by MonaVie była tą gwiazdą polarną wśród firm w twoim życiu, gdzie możesz liczyć na MonaVie wysyłającą produkty na czas, płacącą na czas, wykonującą dobrą robotę, będącą firmą, która reprezentuje uczciwość, godność i wartości.
The A in MonaVie stands for adventure.
A w MonaVie oznacza przygodę. Kiedy założyliśmy firmę, powiedzieliśmy sobie, że będziemy się dobrze bawić, pomagać ludziom i zarabiać pieniądze.
When we started the company, we said we're gonna have fun, we're gonna help people, and we're gonna make money. The V in MonaVie stands for values.
V w MonaVie oznacza wartości.
I expect us to be a company that's values-driven, that's not gonna compromise on the things that we believe in.
Oczekuję, abyśmy byli firmą, której motorem działania są wartości i która nie idzie na kompromis w sprawach, w które wierzymy.
The I in MonaVie stands for international.
I w MonaVie oznacza międzynarodowa. Teraz MonaVie jest obecna w Europie i Azji, w Ameryce Południowej i Środkowej oraz Ameryce Północnej, ale przyjdzie czas, że MonaVie będzie sprzedawana w kolejnych krajach.
Now MonaVie is sold throughout Europe and throughout Asia and throughout South and Central America and North America. And there will come a time when MonaVie is sold in more and more countries. Finally, the E in MonaVie stands for exceptional.
Wreszcie E w MonaVie oznacza wyjątkowość.
I expect it out of me, our employees, and I expect it out of our distributors to operate this business in an exceptional manner.
Oczekuję tego od siebie, naszych pracowników i oczekuję tego od naszych dystrybutorów, abyśmy działali w tym biznesie w wyjątkowy sposób.
We launched MonaVie with two functional beverages, MonaVie and MonaVie Active.
Założyliśmy MonaVie z dwoma napojami funkcjonalnymi, MonaVie i MonaVie Active.
MonaVie, wonderful tasting blend of nineteen fruits.
MonaVie – pyszna mieszanka dziewiętnastu owoców. MonaVie Active – ta sama mieszanka dziewiętnastu owoców, ale z dodatkiem glukozaminy dla zdrowia stawów.
MonaVie Active, same blend of nineteen fruits, but with the addition of glucosamine hydrochloride for joint health.
Potem wprowadziliśmy MonaVie Pulse.
We then launched MonaVie Pulse.
Niedługo później wprowadziliśmy na rynek dłużej działający napój energetyczny o nazwie E M V, co okazało się dla nas nadzwyczajnym sukcesem.
Shortly after that, we launched the first longer-lasting, sustainable energy drink in the marketplace. Remarkably successful for us. We launched
Potem przyszedł czas na M-Mune. MonaVie jest najlepsza w tej branży i MonaVie staje się coraz lepsza.
MonaVie is the best in this industry, and MonaVie is getting better. You know, everyone that is out there starting a new network marketing company, they always lead in with, we're the next MonaVie.
Wiecie, wszyscy, którzy zakładają nowe firmy marketingu sieciowego, wprowadzają je hasłem „Jesteśmy następną MonaVie”. Otóż ludzie, my jesteśmy MonaVie.
Well, folks, we are MonaVie.
As founder, chairman, and C E O of MonaVie, I give you my word that we're gonna continue doing everything we can to make sure that if you do say yes, that we provide you with the product and the opportunity to put you in a position to win.
Jako założyciel i prezes MonaVie daję wam moje słowo, że nadal zamierzamy robić wszystko, co w naszej mocy, by jak tylko powiecie tak, zapewnić wam produkt oraz szansę, dzięki której znajdziecie się na wygranej pozycji. Nie mogę doczekać się poznania was na nadchodzącym Międzynarodowym Kongresie, kiedy to będę mógł spojrzeć wam w oczy i uścisnąć dłoń.
I'm looking forward to meeting you at an upcoming international convention where I can look in your eyes and shake your hand. I want to hear your story of your journey.
Chcę usłyszeć historię o waszej podróży, bo w życiu tak naprawdę liczy się sama podróż, a nie jej cel.
And life truly is about the journey. It's not about the destination.
Zatem wszystkiego najlepszego w tej podróży MonaVie.
So all the best on this MonaVie journey.
Wasza przyszłość jest obiecująca.
The future is bright for you.
Niech Bóg ma w opiece was i wasze rodziny.
God bless you and your family.
W imieniu założycieli MonaVie, moich dobrych przyjaciół Henry'ego Marsha i Randy'ego Larsena, ja, Dallin Larsen, zapraszam was do rodziny MonaVie.
To wyjątkowa pięciogwiazdkowa firma, która oferuje właściwy produkt. Właściwe wynagrodzenie, właściwy czas, właściwy zarząd i przywództwo oraz właściwy motyw. Zachęcam Cię, byś rozpoczął swą drogę od sukcesu do życia o większym znaczeniu i abyś pomógł MonaVie stać się niekoniecznie najlepszą firmą na świecie, ale najlepszą firmą dla świata.